Julia Podruczna, Stal Ostrów Wielkopolski, 5,5 metra, równiutkie uzyskane w tym roku. A teraz oglądamy jeszcze skok mistrzyni Polski w skoku w dal do lat 18 Julii Podrucznej, 5,73. A teraz liderka, a więc Julia Podruczna. Słabsza dyspozycja, czy po prostu uraz Julii Adamczyk, który widać, że ewidentnie jej doskwiera, może być szansą dla podopiecznej Michała Walczaka. We Włocławku zajęła piąte miejsce, skacząc 5 metrów i 57 centymetrów. Natomiast w Toruniu w zeszłym roku dziewiąte miejsce. Znowu jest daleko. Znowu daleko Julia Podruczna. To może być właśnie jej konkurs. Zobaczmy. Bardzo dobrze skoczyła na belce. I 5 metrów 72 centymetry. No i teraz patrzymy na obecną liderkę, a więc Julia Podruczna. Niemalże identyczne skoki w pierwszej i drugiej próbie, 5,73, 5,72. I zobaczymy, czy ten naszyjnik, no wydaje mi się, że z muszelek da szczęście Podrucznej. Była znowu moc podczas tego skoku. Prędkość na rozbiegu. I jaka odległość? 5 metrów i 70 centymetrów. A więc tak jakby Julia Podruczna była dzisiaj w swoim piku tak zwanym, jeśli chodzi o klasyfikację. Jeszcze w małym okienku patrzymy na skok Julii Podrucznej, która spogląda na swoją prawą stronę od razu po lądowaniu, ponieważ tam się <laughs> znajduje jej trener. Natomiast teraz poświęcamy uwagę liderce, wciąż liderce w całej klasyfikacji. Na razie żadna zawodniczka nie uzyskała w wyniku lepszego niż 5 metrów 73 centymetry należące właśnie do tej dziewczyny, a więc do Julii Podrucznej.
Skok będzie nieważny. Już tak w milczeniu spojrzałem na zachowanie arbitrów. Grabie też poszły w ruch. I widzieliśmy w powtórce, że minimalnie chyba doszło do nadepnięcia plastelina. Ostatni skok tej zawodniczki, który będzie zupełnie nieudany. Natomiast widzimy, że jest radość na twarzy, ponieważ jest złoty medal dla zawodniczki Stali Ostrów Wielkopolski.